Hej, hej, witajcie. Dzisiaj będzie pogaducha w sumie mało odkrywcza i zupełnie nierewolucyjna, bo o emocjach, a o nich z różnych poziomów, lepiej lub gorzej, mówią teraz wszyscy. Coachowie, psycholodzy, doradcy i trenerzy. Jako że ja nie jestem żadnym z nich, to korzystam z wiedzy tych ludzi, którzy studiowali, uczyli się i chętnie wiedzą się dzielą, by tworzyć medytację według mojej autorskiej metody. I mam w związku z tym, że nie jestem teoretykiem, zdecydowanie praktyczne podejście do emocji. O mojej metodzie i o moich medytacjach mówiłam już wielokrotnie, więc nie będę się powtarzała. Wiecie przecież, że ze mną to taka fajna praca na leniucha i w relaksie. Wygodna jest? To pewne. A wszystkie medytacje moc mają ogromną. Trzeba tylko znaleźć tę swoją, która w danym momencie jest ci najbardziej potrzebna. Aczkolwiek przy każdej coś przerobisz, przy każdej się zrelaksujesz. Wiecie, bardzo fajnie jest robić takie rzeczy dla was, wiedząc, że pomagają wielu osobom. Niedługo też wrócę do robienia tych takich szytych na miarę medytacji na specjalne, indywidualne zamówienia. To znaczy w sumie nie mam do czego wracać, bo robię je cały czas, tylko zamówień miałam tyle, że muszę się po prostu z nimi obrobić. I dlatego nie przyjmowałam od dłuższego czasu żadnych nowych. Uwielbiam je robić, bo potem informujecie często o oszałamiających rezultatach, a to podnosi na duchu i pomaga dalej trudzić się w tej pracy dla Was. A coś się dzisiaj rozgadałam w tym wstępie, więc do brzegu. Pogaducha będzie krótka za to. Wstęp długi, ale pogaducha krótka. I znowu o emocjach. Ale jak to u mnie, mniej teorii, a więcej praktyki. Więc posłuchaj proszę. Zapraszam najserdeczniej.
Pogaducha o emocjach. Z reguły żyjemy mało świadomie i nie mamy dostatecznej wiedzy o naszej sprawczości. Nie jesteśmy wtedy, gdy tak żyjemy, kreatorami życia, lecz to życie nam się tak po prostu przydarza. Mówiliśmy tu już w kilku pogaduchach o tym przydarzaniu się życia i jak temu zaradzić, by je jednak fajnie dla siebie kreować. Są tu też u nas na kanale medytacje, które pod tym kątem ustawiają naszą podświadomość. Dzisiaj tylko kilka słów, które będą pomocne w tobie w dniu codziennym, gdy dopadną ciebie emocje z tej niższej półki, takie jak wstyd, wina, apatia, żal, strach bądź złość. To uczucia często tragiczne, żałosne, apatyczne, beznadziejne, złe, antagonistyczne, rozczarowujące, przerażające i przede wszystkim nic dobrego do naszego życia nie wnoszące. Często niestety goszczą w naszych głowach, ryjąc nam przysłowiowy beret, a potem musimy się zbierać z dziwnych stanów, które lepiej, żeby były nam obce. Co wywołuje te myśli? Najczęściej, oczywiście w dużym uproszczeniu, twoje cofanie się myślami do przeszłości. Często powtarzam, że jak nie jesteśmy z zawodu historykami, to nie zajmujmy się przeszłością nazbyt często i nawykowo. Wskazanym jest żyć tu i teraz. No nie, żeby w ogóle nie wspominać, ale jeżeli już, to te dobre momenty. No przyznaj, że ty jednak lepiej pamiętasz te winy, żale, rozgoryczenia i rozczarowania. Proponuję wyrobić sobie taki nawyk czujności. Jak dopadnie cię drapanie w przeszłości z powodu wstydu, winy, żalu, strachu, złości i innych temu podobnych, to zatrzymaj się na chwilę i najpierw sięgnij po swojego uniwersalnego lekarza, który zawsze jest z tobą, po oddech.
Weź po prostu głęboki oddech. Taki świadomy. I śledź go przez chwilę w sobie, aż znajdzie się za przeponą. Wtedy wstrzymaj go na chwilę i bardzo powoli wypuszczaj. Wdech powinien trwać minimum 5 sekund. U mnie trwa dłużej. Potem kolejne 5 sekund wstrzymujesz powietrze i powolutku je wypuszczasz. Wyrób sobie nawyk dłuższego wydechu niż twój wdech. W tym celu możesz na początku liczyć w duchu. Licząc jednak skupiaj się na wyobrażaniu sobie, jak ten oddech omiata całe twoje ciało podczas wstrzymania oddechu. I zbieraj wszystko, co jest ci zbędne w tym czasie. I powoli wypuszczaj razem z powietrzem. Ten oddech w momencie, kiedy dopadają cię złe myśli, to takie SOS. Zawsze pomaga i nic nie kosztuje. Doprowadza nas do opamiętania i daje ulgę. Niby nic, a działanie cudowne. Jest tylko jeden warunek, żeby to działało. Wiesz jaki? Trzeba to robić. Aha, jeszcze jedna praktyczna uwaga. Zarówno wdech, jak i wydech robimy przez nos, przy zamkniętych ustach. Natomiast przy bardzo dużym skumulowaniu, nagromadzeniu złych emocji, weź co najmniej 3 takie wdechy, przy czym ten pierwszy wydech może być takim szybszym wydechem, takim wydechem ulgi przez usta z takim westchnięciem. A potem już oddychaj spokojnie. Najbardziej polecam takie spokojne wdechy i wydechy z zatrzymaniem w międzyczasie powietrza i omiataniem wewnętrznym okiem swojego ciała, by wszystko wraz z wydechem wyrzucić z siebie. Korzystając z tej prostej metody, no bo przyznasz, że prościej się nie da, bardzo szybko skonstatujesz, że twoja przeszłość Istnieje tylko, tylko i wyłącznie dlatego, że to ty o niej myślisz. Twoje wszystkie lęki i frustracje istnieją wyłącznie w twojej głowie i napędzane są przez twoje myśli. No bo niby skąd by się wzięło, gdybyś o nich nie myślał, gdybyś nie wprowadził ich do swojej teraźniejszości. No skąd by się wzięły, gdybyś ty sam na własne życzenie ponownie nie wprowadził ich do gry? No wprowadzasz ponownie do gry na własne życzenie to, co w sumie odrzucasz, czego nie akceptujesz. Jak nie będziesz tego robił, to się nie pojawią. No bo jakby się niby miały znaleźć? Ty jesteś zatem przyczyną wszystkich swoich problemów. No, nie brzmi dobrze, nie? No i po tym wytyku dobra wiadomość. Jesteś też jednocześnie jedynym i najlepszym dla siebie lekarzem i w każdej chwili możesz uzdrowić swoje życie, każdą sferę swojego życia. Jesteś bowiem świadomością, która ma tak wspaniałe narzędzia jak umysł ego i ciało. Możesz zarządzać nimi mądrze z poziomu świadomości. To twój wybór. Mówiliśmy już tu na naszym kanale często o tym, że nie zawsze wykorzystujemy te narzędzia. One w sumie bardzo się od siebie różnią. Umysł ego czasami usiłuje nas wyprowadzić w pole. Stąd właśnie te trudne myśli czasami kłębią nam się w głowie i dlatego taki prosty myk jak świadomy oddech pomaga umysł ego dyscyplinować. Ważne jest, by szybko przerwać złe myśli i emocje i nie dopuszczać do ich piętrzenia się i zagnieżdżania w nas. Bowiem gdy trwa to dłużej, to trzeba sięgać po inne metody. Ja tu jestem orędownikiem medytacji. Nie takich w pozycji siedzącego mnicha, mało wygodnej dla niektórych sztucznej pozycji, a dla niektórych wręcz niewykonalnej. My tu robimy medytację w pełnym relaksie i wygodnych dla siebie pozycjach. Co nie znaczy, że klasyka jest B, o nie, tylko umówmy się, że nie każdego z nas na nią stać. A ja tu proponuję rzeczy dla przeciętnie sprawnych i lubiących wygodę, bo wtedy może łatwiej porwać się na zmiany w swoim życiu.
Mamy tu zasadę, że jesteśmy dla siebie samych dobrzy. Do moich medytacji trzeba rozsiąść się wygodnie, a nawet położyć. Potem to już tylko trzeba podążać za moim głosem, słuchać i oddychać, a czasami być reżyserem własnego filmu budowanego w myślach. Na to, że moje medytacje pomagają, a nawet leczą, mam ogrom dowodów od osób, które je stosowały bądź nadal stosują. Można dzięki nim osiągnąć konkretny, założony przez siebie cel, naprawić coś w organizmie, pozyskać przyjaciół, oswoić wiele emocji, wysyłać intencje. I jest tego tyle, że na pewno zapomniałam jeszcze coś wymienić, na co one naprawdę super działają. Róbmy więc wszystko, by złe emocje nami nie zawładnęły. Jeżeli już się przydarzą, no zdarza się, to ludzkie, to sięgnij na gorąco po ratunek z oddechem, a potem znajdź sobie jakąś medytację, w której będziesz mógł ze swoim problemem pracować. Tych medytacji jest tu ogrom. Znajdziesz coś. Zachęcam. Te wszystkie tu publikowane nasze medytacje są i zawsze będą darmowe. W najbliższym czasie ruszy nasz sklep z medytacjami, gdzie znajdziesz medytacje pogrupowane tematycznie i po zapoznaniu się z krótkim opisem będziesz mógł sobie zakupić tę, która będzie Ci potrzebna. Ceny będą symboliczne. Sklepik robimy dla tych, którzy mniej sprawnie poruszają się w tym gąszczu YouTube'owym i dla tych, którzy nie wykupują usługi premium, która aktualnie kosztuje 29,99 miesięcznie, a w sumie trudno jest medytować, gdy ciągle przerywają reklamy. One oczywiście nie zawsze się pojawiają i nie zawsze przerywają, ale jednak często. Przy okazji, jak już mówię o tych reklamach, to po raz kolejny wyjaśniam, że my, jako Emporio Life, nie mamy na to wpływu. Takie jest prawo tu na YouTubie. I dlatego masz darmowe publikacje do dyspozycji, bo reklamodawcy za to płacą. My osobiście nie mamy z tym nic wspólnego. Oczywiście możesz tego uniknąć, jeżeli zapłacisz te 29,99 za usługę premium i wtedy możesz do woli przez cały miesiąc słuchać wszystko jak leci, nie tylko u nas, na wszystkich kanałach i portalach YouTube'owskich, bez reklam.
Ale wracajmy do emocji. Dobrze jest zrozumieć, że celem życia jest po prostu żyć i być. Często szukamy jakichś nadzwyczajnych dróg, wielkich czynów, filozoficznych odpowiedzi. Zadajemy sobie pytania, po co tu jestem, co mam robić, jaki jest mój cel. Żyjemy w przekonaniu, że musimy coś osiągnąć, udowodnić i naprawić. Jednak celem życia nie jest zdobywanie, wieczne poprawianie siebie, czy też takie grzebanie we wszystkim i we wszystkim absolutnie szukanie sensu. Najważniejszym naszym celem jest żyć i być. Tylko tyle i aż tyle. Jesteśmy świadomością, co powtarzam do znudzenia i jako taka jesteśmy istotą boską, która przyjęła formę ludzką, by doświadczać życia w tu i teraz. To doświadczajmy. Życie tu i teraz zakłada, że jesteśmy obserwatorami i świadkami i jednocześnie twórcami rzeczywistości, po to, by czuć, smakować, kochać, czasami też bać się, uczyć, tworzyć, a nie by uciekać abstrakcyjne duchowe przeżycia. Być tu i teraz oznacza pełną obecność bez potrzeby rozumienia wszystkiego. Mamy odczuwać emocje, bo to esencja życia. Odczuwajmy więc, ale nie oceniajmy. Gdy jest nam z niektórymi emocjami ciężko, to tym bardziej nie unikajmy ich, przywołujmy je. Stajemy wtedy w prawdzie i odpuszczamy. Pozwalaj sobie świadomie na ból, tylko na taki ból sobie przyzwalaj. Potem odpuszczaj. I to niesie wtedy spokój i radość. I błagam, nie szukaj niczego poza sobą. Wszystko masz w sobie.
Świadomość i energia tworzą naturę rzeczywistości, a twoja obecność tu i teraz, taka obecność bez walki, bez oczekiwań, bez stawiania warunków, jest aktem jedynie słusznej kreacji tego bycia w tu i teraz. Zaprzestań więc starania, by stać się kimś takim wymyślonym, przekombinowanym, a zauważysz, że jesteś wszystkim i przyszedłeś, by smakować życie. Bez pośpiechu, bez martwienia się. Po prostu, by być tym, kim jesteś, kim jesteś teraz. Ty się z tą myślą zaprzyjaźnisz, to pewnie skonstatujesz, że wszystko, co masz dzisiaj do zrobienia, to zatrzymać się na chwilę, być obserwatorem, popatrzeć na świat oczyma duszy, uznać, że jesteś świadomością z potężnymi narzędziami, jakimi są umysł, ego i ciało. Nie jesteś nimi, ani umysłem, ani ciałem. To twoje wspaniałe narzędzia. Masz wszystko w sobie i mając tego świadomość, możesz poradzić sobie z każdą emocją i uwolnić się od przeszłości, bo to jest przecież coś, czego już nie ma. Zapraszam Cię, jeżeli borykasz się z emocjami, do naszych już opublikowanych tu na Emporio Life medytacji uwalniających emocje. Możesz tu w medytacjach wspaniale popracować z uwalnianiem emocji. A także do takiej prostej, krótkiej medytacji, którą opublikujemy w najbliższy piątek. Będzie ona nosiła hashtag 258. Bądź więc proszę dla siebie dobry, zaprzyjaźniaj się ze sobą, żyj tu i teraz i niech nam się darzy. Dziękujemy bardzo, że jesteś z nami. A jeżeli podobają się treści, które tutaj publikujemy, to bardzo proszę, zasubskrybuj ten kanał. To jest bardzo istotne, bo powoduje, że jesteśmy lepiej dostrzegani. Subskrypcja, komentarz pod filmem, kciuk w górę to jest to, co widz może dla nas, twórców YouTube'owych, tu zrobić, wyrażając w ten sposób swoją wdzięczność i podbijając oglądalność. Dziękuję serdecznie. Serdecznie dziękuję i zapraszam też do zapoznawania się z wszystkimi opisami i linkami, które pod naszymi publikacjami są do odnalezienia.
Z góry też dziękuję za wszystkie wirtualne kawy, które nam stawiacie. Bardzo je sobie cenimy, bo to świadczy o docenieniu naszej pracy. Zaglądajcie też proszę do zakładki posty. Fajnie, że tu jesteście. Dziękuję.